Żeby wrócić do życia, muszę zamknąć ten etap, więc opowiem wam, jak się ma sytuacja. Na początku października, czyli już ponad miesiąc temu, przekazałem prokuraturze wszystkie możliwe informacje oraz materiały na temat tej sprawy. Były to łącznie terabajty plików i wierzę, że jeśli doszło do jakiegoś przestępstwa, to sprawa zostanie wyjaśniona. Ja przed niczym nie uciekam. W internecie powiedziałem już praktycznie wszystko, co mogłem. Jak miałem osiemnaście lat, to byłem ultra głupkiem, ale nigdy nie kryłem P D F a. Serio, ja po prostu byłem głupi i nie zwracałem uwagi na niektóre rzeczy i za to przepraszam. Nie postawiono mi w tej sprawie żadnych zarzutów, składałem zeznania w charakterze świadka, przekazałem wszystkie możliwe materiały i chcę zacząć znowu żyć. Po wybuchu afery zachowałem się bardzo chaotycznie. Dodałem nawet film, przez który stałem się memem. No cóż, czasu nie cofnę. Słuchałem się wielu osób, które doradzały, co robić, popełniałem błędy. Pora wyciągnąć wnioski i ruszyć dalej. A teraz zapraszam was na przejażdżkę po moim życiu, ponieważ chciałbym spróbować wyjaśnić wam, dlaczego jestem jaki jestem. Nie ma co się oszukiwać. W większości, gdy słyszysz Marcin Dubiel, czujesz niechęć i brak sympatii, a do głowy przychodzą ci same negatywne skojarzenia. Marcin Dubiel po prostu wkurwia ludzi. Dzisiaj opowiem wam, dlaczego tak jest. Owszem, jestem atencyjny i wiem o tym. Wzięło się to prawdopodobnie z mojego dzieciństwa i rozbitej rodziny, ponieważ zawsze starałem się walczyć o uwagę rodziców, którzy się rozstali. Przez moją atencyjność wielokrotnie cierpieli ludzie w moim otoczeniu. Nie jestem atencyjny tylko w mediach, ale w życiu prywatnym też mam z tym problem. Zawsze chciałem, żeby wszyscy mnie lubili, a zazwyczaj kończyło się dokładnie na odwrót. W internecie zacząłem działać w dwa tysiące czternastym roku, kiedy miałem siedemnaście lat i odpowiadałem na Asku. Byłem młodym szczurem, który chciał zaistnieć w sieci. Od zawsze lubiłem się wydurniać i zwracać na siebie uwagę. I tak właśnie zacząłem kręcić filmy na YouTube, no i ta przygoda z większymi lub mniejszymi przerwami trwa do teraz. Atencyjność. Ta cecha sprawiła, że jestem tu, gdzie jestem, choć pracuję nad tym, żeby kontrolować swoje atencyjne zapędy. Działania i reagowania w sieci uczyłem się na własnych błędach. Teraz młodzi influencerzy mają całe zespoły P R-owców i menadżerów, którzy prowadzą ich za rękę i pomagają uniknąć wpadek wizerunkowych. Ja nie miałem takich doradców. Nikt nie powiedział mi, że założenie kondoma na głowę lub rozdanie Easy bezdomnemu jest nie na miejscu, a ja, tak jak mówię, byłem głupi i po prostu o tym nie myślałem. Chcąc zyskać sławę, nie liczyłem się z tym, że mogę dawać zły przykład i teraz ponoszę konsekwencje tych czynów. Nie dziwię się, że ludzie czują do mnie niechęć, bo nie ma zbyt wielu influencerów, którzy odjebali tyle co ja. Swoją atencyjnością, bezmyślnością i potrzebą wydurniania się sam dałem ludziom masę powodów do tego, żeby mnie nie lubić. Owszem, popełniłem te wszystkie błędy, lecz na koniec to właśnie one ukształtowały to, kim jestem. Gdy ktoś chce zostać lekarzem, idzie na studia, które przygotowują go do jego zawodu. Ja nie byłem w stanie się do tego przygotować. Zrobiłem te wszystkie głupoty i musiałem ponieść konsekwencje, żeby nauczyć się reagowania.
Mój content ma wpływ na ogromną liczbę osób. Teraz, gdy mam dwadzieścia siedem lat, umiem zobaczyć niektóre rzeczy, ale kiedyś, gdy sam wychowywałem się ze swoimi widzami i byłem pod wpływem walki o status w internecie, nie widziałem tego. Często działałem pod wpływem emocji i kierowałem się tym, co podpowiadała mi intuicja. W internecie trzeba szybko podejmować decyzje, a to nie pomaga w byciu autentycznym. Nie jesteś w stanie zaspokoić wszystkich, a każdy oczekuje od ciebie działania. W takiej sytuacji wytwarza się ogromna presja, a ja często nie potrafiłem sobie z nią po prostu poradzić. Wszystkie te rzeczy doprowadziły do tego, że można postrzegać mnie jako osobę odklejoną od rzeczywistości i pewnie tak jest. Swoją historię zbudowałem na swoich błędach. Nie jestem tą samą osobą, którą byłem dziesięć lat temu i za dziesięć lat również będę kimś innym. Biorę na klatę to, że często zachowywałem się jak głupek i zaczynam nowy rozdział.